Rok już dobiega do końca, więc czas zrobić w końcu ranking turniejów mixelowych tego roku. I tak, trochę tego było. Mogło być trochę lepiej, choć w sumie nie jest tak źle. Więc tak, będę oceniał wszystkie, tak jak zwykle od najsłabszego do najlepszego. Teraz przynajmniej nikt się nie musi czepiać, że nie ma turnieju Mixeli, bo ostatnie miejsce zajmuje odcinek 66, tak jakiegoś drugiego sezonu turnieju Mixeli. No, ten odcinek to jest jakiś po prostu syf. Jedyna rola, jaką pełni ten odcinek, to ma po prostu zapowiedzieć chyba nowego złoczyńcę. Nie wiem, czy nowego, ale tego Billa. Domyśliłem się tego stąd, ponieważ na przykład w jakimś innym filmie, to było na kanale Shreka z tymi przedszkolakami, tam też było napisane, że Bill to będzie jakiś złoczyńca, który chodzi po wymiarach, może się pojawi w Jugosławii, nie wiem, nie obchodzi mnie to. I właśnie w tym miejscu ranking miejscowy trochę mi się psuje, ponieważ następne miejsce zajmują cztery serie, bo po prostu następne są wszystkie cztery serie Wkurzonego Mixela. Jakby to powiedzieć, nie chcę mi się trochę tego rozdzielać, bo te serie wszystkie mają ten sam problem. I tak, jakbym miał mówić, one trochę się różnią poziomami, ale te serie mają jeden ogromny problem. Mimo że mówiłem, że Bibzianka jest dobra itd., no to te serie mają ten sam problem. Czy jak próbowałem zrobić rewatch swojej serii, serii Gryzaka, serii Krystyny, to to się normalnie dobrze rewatchowało, a w tym przypadku te rewatche idą tak ciężko. Chodzi tutaj o atmosfery tych serii, na przykład to, że on cały czas klnie, jak tylko się da. Jak robiłem rewatch Bibzianki do jakiegoś rankingu, to po prostu to czułem, że rewatche tych serii nie wchodzą, szczególnie że niektóre te serie są po prostu złe. Ale tak, jakbym miał ocenić, to najgorsze zdecydowanie jest Bustomania 2, bo to jest po prostu syf. Dalej jest Bustomania sezon pierwszy. Oglądanie Bustomanii sezonu pierwszego jest jak jedzenie styropianu. Dalej mamy ten turniej Mixeliar, czyli też średnie. Tutaj nie mam o czym się rozwijać, bo zrobiłem recenzję turnieju Mixeliar i to jest chyba jedna z moich ulubionych recenzji, jakie zrobiłem, ponieważ wyszła właśnie idealnie. Chyba powiedziałem to, co chciałem. Jedyne, o czym nie wspomniałem, to to, że po prostu w turnieju Mixeliar mamy faworyzację, mamy nagłe zmiany planów, co widać. I jeszcze mamy zwycięzcę za pomocą rzutu kostką, co podkreśla po prostu poziom tej serii. I na pierwszym miejscu daję tą Bibziankę 1, ale czy ta seria jest taka niesamowita? Mówiłem, że ta seria jest oryginalna, ponieważ jak wszedłem na kanał Wkurzonego Mixela i zobaczyłem tą serię, no to jak na kogoś, kto zaczyna robić Mixele, to jest mega dobra seria, ale czy ona jest tak naprawdę oryginalna? Nigdy się nie dowiemy. A poza tym, to co powiedziałem, no, atmosfera tej serii jest trochę niezbyt jakaś przyjemna. Następna na liście jest 16. odcinek Mixele World Star, który zrobił Krystian Mixel. I tak, to jest kolejny pojedynczy odcinek na tej liście, ale jest tutaj. Dałem go powyżej wszystkich serii Wkurzonego Mixela, ponieważ ten odcinek ma trochę wad, ale ma też jedną zaletę. Największą wadą tego odcinka jest po prostu jakość, ponieważ jest tragiczna. Mamy ten KineMaster Watermark, który po prostu irytuje.
Ale to, co ogólnie mi przeszkadza w tym odcinku, to to, że nie wiem, co się dzieje, bo jest po prostu za ciemno. Nie wiemy, kto mówi. Jeszcze w pewnym momencie kadry zmienił kształt, trochę nie wiadomo, co się dzieje. Ale z pozytywów mamy ostatnią scenę, która jest mega dobra. Co prawda to, co sprawi, że ta scena jest taka dobra, to wiadomo, że to muzyka, ale ostatnia scena jest naprawdę dobra. Co prawda Christine Mixel, jeżeli się nie mylę, zebrał serię praw autorskich, co widać w opisie, ale ten odcinek nie był taki zły. Co prawda to jest kolejne zakończenie serii, takie na odwal się, ale to znaczy teoretycznie ten odcinek nie jest w playliście Mixel Warstar, więc może nie jest kanoniczny, ale nie no, bądźmy poważni, on na pewno jest. Ale tak, za ostatnią scenę uważam, że ten odcinek jest nawet dobry, ponieważ odcinek mikselowy, który wywołał emocje, coś czego długo nie było, a do tego jeszcze będę przychodził później. Dalej mam kolejny lekki problem z rankingiem, ponieważ są trzy pozycje. W sensie nie wiem w jakiej kolejności, ale serię Gryzaka trochę ciężko mi jest rozdzielić. Po pierwsze mamy Fortress City Sezon 2. W poprzednim rankingu chyba był czwarty ten sezon, bo rok się kończy po prostu chyba z najgorszą erą Fortress City 2, a w tym roku dostaliśmy ostatni odcinek pre-merge'u i dostaliśmy cały merge. Potem jeszcze był turniej XD2 i teraz trwają gierki Gobby. Gdy nagrywam, jest 23 grudnia, czyli przed świętami i jeżeli coś wyjdzie, no to trudno, no bo nie planuję nagrywać w święta, po prostu ten film robię już teraz, więc trudno. Ale jakby rozdzielić tę serię? Zacznijmy od Fortress City 2. W Fortress City 2 dostajemy na początku odcinek z kwiatkami, czyli ostatnie zadanie sprzed merge'u i ten odcinek mi się mega podobał. Nie był jakiś nudny, wyzwanie było ciekawe i tak, przejdźmy dalej, bo mamy głosowanie na rejoin, to nic ciekawego i merge. Mamy finałową dziesiątkę, więc zapowiada się dobrze, szczególnie jak patrzę na ten cast, to było dobrze. No tak, ale popatrzmy, jak to wszystko wygląda na ścieżki każdej postaci. Mamy Globerta i Sarjo, którzy nie mają nic, po prostu odpadają jako pierwsi i nic nie osiągają. Goba też nic nie ma, jest po prostu, żeby być. Kram i Seismo, lubiłem ich, ale po komentarzu Edyty pod moją recenzją Fortress City 2, no rzeczywiście, Kram polegał trochę na lubie Seismo, a jak teraz się przyjrzałem, to oni też nie mają nic ciekawego, nie mają jakiejś ścieżki, po którą idą. Po prostu każdy odcinek z nimi wygląda tak samo, czyli ej, pracujemy razem, ta.
Dobra, wy się odsuńcie, gnoje. Tylko ty mi możesz pomóc. Kram, chować się razem? No, w sumie to możemy się chować razem. To co robić? Byśmy musieli jakoś to zrobić, żeby oboje zdobyć po trzy wygrane. To co, Kram? Idziemy razem? No oczywiście, OG duo zawsze trzyma się razem. Dzisiaj może zrobimy sobie jakieś wyzwanie ciekawe w parach. Ja was oczywiście dobiorę, bo wy się dobierzecie i znowu będzie klasyczne duo i ci, którzy się nie lubią. Dobra, Jamsey, mam propozycję dla ciebie. No.
Ogólnie no to tamtych dwóch działa ciągle razem.
Jakby tak wygląda każda ich interakcja, w sensie na początku odcinka. Po prostu cały czas pracują razem, to jest tak nudne, a poza tym oni są po prostu tymi samymi postaciami. Kram i Seismo różnią się tylko wyglądem i tym, że Seismo czasami powie coś po niemiecku, o czym da się zapomnieć, i Seismo po prostu sobie lepiej radzi w wyzwaniach. Tak naprawdę oni są tym samym. Z postaci jest jeszcze taki na przykład Meltus. I Meltus jest bardziej postacią, która ma wprowadzać jakąś komedię. Tylko że tak naprawdę jest postać, która wykonuje zadanie Meltusa 50 razy lepiej, czyli Jamesy. Jamesy w każdym odcinku, w którym jest Meltus, dostaje więcej czasu ekranowego. W pierwszym mamy wyzwanie 1 na 1. Meltus szybko buduje jakieś auto, czyli jest jakimś tryhardem, ok. Za to Jamesy cofa się do dinozaurów. Po prostu sceny Jamesiego są dłuższe, ciekawsze i są bardziej żartobliwe. U Meltusa zbyt nic ciekawego nie. Następnie jest Mafia Sabotażysta, gdzie Meltus po prostu zostaje wygłosowany jako chyba drugi, jako jeden z pierwszych. Więc tak, a Jamesy chyba zajął tam trzecie miejsce. Następny odcinek jest schowany i Meltus się jakoś ukrył, tymczasem Jamesy miał chociaż żart z tego, że zawisł. I dalej mamy kolejne wyzwania, w sensie kto zrobił jako pierwsze jakie wyzwanie. I tam Jamesy strzela Meltusa pistoletem na wodę i potem Meltus odpada. Po prostu Jamesy wykonuje zadanie za Meltusa lepiej w roli komediowej, a Meltus nie jest zły, ale nie wprowadza zbytnio nic nowego, ale nie twierdzę, że jest złą postacią, jest po prostu okej, ale tak naprawdę, tak jak wszystkie postaci, które wymieniłem, nie ma nic, do czego by dążył. To jest merge, oni walczą o nagrodę, a tak naprawdę nie widzę u nich żadnej motywacji, ani nic takiego. O tym już mówiłem, ale dalej jest Splasho. Splasho w odcinku z Premerge'u, tym o którym mówiłem sobie jeszcze w tym roku, poradził sobie mega dobrze, po prostu z Kramem wygrał wyzwanie dla swojej drużyny, co było spoko. Potem był wyzwanie 1 na 1, w którym też pokonał Krama. No, dosyć dobry wynik jak na Splasho, który był takim underdogiem tego sezonu. Dalej, Mafio Sabotażysta tam jakoś sobie najlepiej nie poradził, ale coś zrobił. Potem Chowany, w którym udało mu się wygrać. I co było po Chowanym? Po Chowanym Splasho nie stało już po prostu nic. W jednym odcinku po prostu był ten wyścig i on tam był w parze z Kamilotem i po prostu było, o, co ja tutaj robię w tym turnieju. Potem był następny odcinek, w którym Splasho też zrobił żart z tego, jakim cudem ja tutaj jeszcze jestem i dostał chyba jedną scenę poza tylko tym. Więc Splasho stał się fillerem i odpadł po prostu potem. Więc nie było nic z niego więcej. Zostały tylko trzy postacie do omówienia, czyli tak, Kamilot, on jest złoczyńcą i odpadł tak naprawdę dzięki mnie, bo udało mi się na niego sforsować trochę głosów, ale tak naprawdę Kamilot był bardziej elementem fabularnym, nie robił jakiegoś dobrego uczestnika, ale czy on jest wyjątkowy, ponieważ on miał jakąś motywację, po prostu był zły i prowadził trochę fabułę.
Dalej Jamesy. Jamesy się jakimś tam znalazł w finałowej dwójce. Jak? Z prostego powodu, to co wymieniłem, reszta postaci po prostu nie ma nic, co by ich prowadziło dalej, nie ma celu, nie ma tak naprawdę nic. Tymczasem Jamesy do tej serii coś wprowadzał, czyli jakiś humor. Co prawda finał wyszedł jak finał, ponieważ w finale Jamesy dostał prawie, wcale nie dostał czasu ekranowego, bo w połowie odcinka zniknął, pojawił się dopiero na głosowaniu. I tak, ostatnia postać do omówienia to Slambo. Mówiłem o tym w poprzednich filmach, tylko tutaj tego nie wyraziłem tak dobrze, ale prosto mówiąc, tutaj mamy po prostu faworyzację. Więc spójrzmy na wyniki Slambo. Najpierw wygrywa pierwsze wyzwanie, bo Glober zrobił źle. Potem wygrywa Mafia Sabotażystę i dostaje immunitety na dwa odcinki. Czyli ma 4 immunitety z rzędu w merge'u. Przez pół merge'u nie dało się go wygłosować. Potem przegrywa w następnym odcinku. Potem znowu przegrywa, bo przegrał w wyścigach, przegrał w szukaniu. Potem wygrywa następne dwa wyzwania. Czyli jego win rate wynosi 6 na 8, 75%. Jaki sens jest robienia turnieju, w którym widzowie mają głosować, gdy postać wygrywa prawie każde wyzwanie? Jaki jest tego sens? Bo tego po prostu nie rozumiem. Slambo jest tak sforsowanym zwycięzcą, jest też jedną z nielicznych postaci, które mają jakiś cel. Czyli w tych odcinkach, w których ma immunitet, on łazi za tym Kamilotem, doznaje prawdy. Tymczasem co robi reszta? No tak naprawdę na przykład Splasho nie robi nic. Kram i Seismo robią cały czas to samo, co po prostu jak teraz robiłem rewatch tej serii, mnie nudziło. Meltus też nic nie robił. Jedyne co on to Slambo próbował wdrążyć w odcinku z wyścigami Krama i Seismo do wątku z Kamilotem, czyli zabierzcie mu laskę. Nie udało im się zabrać tej laski i potem już nie mieli nic wspólnego z tym wątkiem. Mamy na przykład ten pierwszy odcinek merge'u, gdzie jest sytuacja, w której James jest otoczony przez dinozaury. I co się dzieje? Slambo magicznie, w sensie wlatuje i pokonuje wszystkie dinozaury jednym ciosem, bo wiecie, to Slambo, on potrafi wszystko. Dalej mamy finał, o którym już trochę mówiłem, ale tak, Slambo jest pokazany jako ten, który ratuje świat. I z kim się mierzy w finale? Z Jamesim, który znika w połowie. Rolą Jamesiego jest komedia. Jamesy nie jest materiałem na zwycięzcę, choć nadal uważam, że był lepszym zwycięzcą niż Slambo, ponieważ Slambo jest po prostu sforsowanym zwycięzcą. I tyle mogę powiedzieć, no. To co mówię, teraz naprawdę narzekałem na Fortress 2. Ale czy to jest dobry sezon? Tak, jakby jak pierwszy raz to oglądałem, to mi się podobało i mówię to, bo widzę w tym sezonie cały potencjał, na jak to mogło dobrze pójść. Te postacie naprawdę nie są złe, ten cast na merge jest dosyć dobry. Splasho miał potencjał, z Meltusa dałoby się coś zrobić, Goban to nie wiem, ale z tego dało się coś zrobić, więc nie wiem. Można było po prostu nie dać widzom głosować i zrobić taki samodzielny merge, albo cokolwiek, no bo wyszła z tego trochę lipa. Ale czy ten merge jest nieprzyjemny? Nie, ale gdy wiem, jak to się wszystko toczy, to nie ma jakieś najprzyjemniejsze do oglądania. Więc tak, ta seria Gryzaka jest tutaj najniżej.
Następny jest turniej XD2. Ta seria jest wyżej od Fortress City. Dlaczego? Ponieważ widziałem w Fortress City 2 naprawdę duży potencjał. Chciałem to dać wyżej, ale jak pomyślałem, to turniej XD2 ma po prostu lepsze odcinki, bardziej przyjemniejsze i większość z tych odcinków mi się naprawdę podobała. Jak robiłem rewatch, to po pierwsze miałem większy chęć na rewatch Fortress City 2, ponieważ ten sezon mniej pamiętałem, a poza tym, no, turniej XD2 nie smaczył po prostu swoim finałem. Ten jeden odcinek był takim trochę jednym ze słabszych. Za to Fortress City 2, no te odcinki nie były jakieś najmocniejsze, a to, że jeden finałowy odcinek jest taki sobie, nie znaczy, że cała seria jest po prostu zła. Więc chcę się skupić na tym finale, ponieważ reszta serii była nawet przyjemna. Ale to, co jest tutaj problem, to o czym mówiłem wcześniej. Tutaj mamy dużo scen emocjonalnych niby. Czyli mam tak, Flaina i Bernarda, Screeno i Endo i Waka Waka i Jamesiego. Te wszystkie sceny mają być jakieś emocjonalne i każda z nich nie trafia do mnie wcale. O scenie z Jamesym już się dużo wypowiedziałem. W skrócie, po prostu ta scena pokazuje Jamesiego jako dobrego, Waka Waka jako złego, tymczasem gdy to tak naprawdę działa na odwrót. Bernard i Flayn, nie że mnie średnio obchodzili, no to nie, ta scena po prostu nie siadła wcale. Ogólnie te dwie postacie nie siadły. Flayn nie był wcale ciekawy i nagle stał się zły. Bernard był takim trochę śmieciem i nagle zmiękł w tym finale. I Screeno i Endo, nie wiem, co o nich powiedzieć, po prostu to nie były postacie, o których mi zależało. Poza tym finaliści. Kluczowe słowa na końcu finału. Zagłosujcie na podstawie tego odcinka, kto powinien wygrać. Na podstawie tego odcinka. W tym odcinku obydwoje finaliści nie zrobili nic ciekawego. Robili obydwoje to samo, co ich po prostu nie wyróżniło wcale. Więc głosowanie bardziej polegało na poprzednich odcinkach i wygrał Torc za odcinek 9. Poza tym w ceremonii finałowej nagrodą dla Torca jest dżem, czyli żart, który powstał dosłownie w poprzednim odcinku, o ile to się da nazwać żartem. Po prostu powiedział, ha, lubię dżem. I to jest nagroda, teraz to będzie żart. No, nie wiem, nie siadło to. No i ogólnie duży problem turnieju XD2 to jest to, że on ciągnie fabułę z Fortress City 2, która też miała trochę dziur, w sensie nie wiedzieliśmy, skąd się wziął ten robot. I to tak średnio wyszło pod względem finału. I Fortress City 2 finał bardziej mi się podobał, ponieważ na to, co mieliśmy, wyszedł dosyć lepiej. To znaczy, oczywiście jest to trochę śmieszne, że Jinky dostał więcej czasu ekranowego od Jamesiego, ale na tamten finał, na te środki, które były, według mnie to wyszło nawet dobrze. Tutaj, no nie podobało mi się to i tak, to wszystko zniszczyła ta jedna scena na początku z Jamesym. Ale tak, ogólnie turniej XD, tutaj po prostu narzekałem, ale reszta tych odcinków była po prostu dla mnie dobra i dobrze mi się podobały. W recenzji na jeden narzekałem, bo był jeden nudny, ten z pianym glompem nie siadł, a reszta naprawdę mi się podobała i to był dobry sezon, tak? Tylko ta końcówka.
To na pewno jest fioletowe? Nie wiem, czego, ja jestem trochę daltonistą też. Dobra, nie wiem, te krzaki wyglądają, jakby były brązowe. Mam nadzieję, że mój daltonizm mnie nie zmyli.
Ale niestety, Chomli, musisz odejść. Kurde. Dobra, przynajmniej nie jestem daltonistą.
Na miejscu drugim jest Wyścig o KBM sezon trzeci. Moja seria w końcu. I czy ten sezon, ten turniej zasługuje na drugie miejsce w tym rankingu? Szczerze, nie wiem, ale ten sezon był nawet dobry, mi się wydaje. Osobiście odcinki od 2 do 5 według mnie były naprawdę świetne, a reszta odcinków, no o wiele mniej. Szósty był słaby, pierwszy to był taki wstęp i ta seria według mnie wyszła naprawdę tak to dobrze. I miała też dobry odbiór. Co można złego nie powiedzieć, no to skołowanie widzów. I nie dziwię się, nie wiem, czy ja robiłem rewatch tych odcinków, chyba jakiś robiłem. I nie dziwię się, że niektórych rzeczy nie da się zrozumieć, bo potrzeba byłoby z jeszcze jeden sezon, ale ogólnie według mnie to wyszło dobrze. Nie było tutaj chyba jakichś za dużych problemów fabularnych, tylko rzeczy były niezbyt wytłumaczone. Po prostu późniejsze odcinki zaczęły iść trochę za bardzo w fabułę, co nie wychodziło za dobrze, ale według mnie po prostu ten turniej nie wyszedł tak źle. Nie miałem takiego bólu oglądając finał, mimo że to znaczy jestem twórcą, więc ja to inaczej widzę, więc KBM 3 trafia na drugie miejsce. I zostaje miejsce pierwsze. I tak, miejsce pierwsze daje do Wyścigu KBM sezon pierwszy remaster. Trochę dziwne, że to jest pierwsze, ale zrobiłem ankietę na społeczności. I ten remaster, wiadomo, że był nowszy, ale pokonał sezon trzeci, więc wygląda na to, że jest lepszy. Poza tym, do tego remasteru tak naprawdę nie mam zastrzeżeń. Nie ma rzeczy, które by wyszły źle. Większość rzeczy po prostu poprawia stary sezon, który był okropny. Ten remaster po prostu wchodzi dobrze, czuć też taki trochę stary vibe. Nie wiem, może dlatego, bo to nagrywam na podwórku. I wyszło to po prostu o wiele lepiej. Odbiór też był mega fajny. Na przykład drugi odcinek zdobył 1000 wyświetleń, co jak na Mixele jest naprawdę chorym wynikiem. Wiadomo, że to wyświetlenie z zagranicy, ale według mnie po prostu świetny wynik. Ten sezon też nie jest niczym zbyt poważnym, ale to mu pomaga, ponieważ nadal trzyma poziom turnieju. Według mnie to po prostu działa, bo on nie przesadza. Można powiedzieć, że przesadą był odcinek z owocami. Ale tak to było dobrze. Podobał mi się finał i finał miał też, wydaje mi się, że dobrą reakcję. Dobry odbiór w sensie, tak. W tym finale nie chciałem przesadzić z jakimś dramatem ani nic. Chciałem bardziej postawić na komedię i udało się tak trochę zmieszać. Wyszło to według mnie po prostu dobrze. Tak wygląda ranking. Trochę dziwnie, bo dałem swoje serie na pierwsze dwa miejsca, tego jeszcze nie robiłem, ale no cóż, To tylko moje opinie, więc jeżeli macie jakieś lepsze pomysły, coś, to możecie pisać. Co mogę powiedzieć? No w następnym roku już takiego rankingu raczej nie będzie, ponieważ nowych turniejów już raczej nie będzie. Wiadomo, że Krystian Mixel w tym roku miał jeden odcinek, ale w przyszłym roku już nic od niego nie będzie. Zostaje tylko ja i Gryzak, z czego Gryzak nie jest w stanie dokończyć ankiety, którą robi na społeczności, więc wątpię, żeby coś z tego było, a samemu mi się też tych turniejów nie chce zbytnio robić. Więc przyszłość turniej, no, jest dosyć krucha. Więc tak, dzięki za słuchanie tego filmu, no i też trochę oglądanie. Wesołych świąt, bo może to wstawię święta, może. Do następnego, no i nara.